Ty! Gdzie mnie wyrywa?
Siemaneczko, z tej strony Majkus, witam was bardzo serdecznie. Jest ze mną dzisiaj,
Jimmy, siemanko.
no właśnie, <laughs> yy, i nagrywamy Blitz S G na jakim ty serwerze gry?
I S G kropka P L.
No właśnie, ja zapominam ciągle. Ja mam jedzenie i, i klatę.
Ja w ogóle na y, spawnie nie byłem, wiesz?
Kiedy to znów nagramy?
Nie wiem.
A gdzie ty uciekłeś, bo ja cię nie widzę.
No ja mnie nie, w ogóle nie byłem na spawnie, wiesz?
To gdzie ty byłeś?
Wywaliło mnie do jakiegoś domku.
Aha.
Ale zaraz cię znajdę.
Mam klatę, buty. Yy, klatę, bu spodnie i, i buty i mieczyk.
Ja mam spokój.
O, właśnie. Bijcie się, bijcie! Będzie mięso. Ała, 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 ała. Biją mnie, biją! Ała, do wody muszę skoczyć.
Nie gin.
No nie ginę, uciekłem do wody.
O, mam perłę.
A fajnie było wtedy, jak nie nagrywaliśmy. Taka rozpierducha, mogłem już nagrywać wtedy.
Tu. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem... Idę na spawn.
O, komuś chcesz jakieś eku? Kogoś.
Yy, co? Hełm.
Yy, mam kla... Mam prawie wszystko. Mam wszystko.
A chcesz buty?
Ja mam całego seta.
Aha. A masz hełm jakiś niepotrzebny?
No mam.
To au, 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 au. Bije, bije. Kurwa. Trzy serca.
Nie.
Kurwa, kurwa. Aj. Je, ja pierdzielę. Jeszcze raz coś muszę nagrać.
Tak, jest dokładnie.
Dobra, weź tam gin też, bo
Czekaj. Dobra.
zabiło mnie. Czekaj, zobaczymy na jakim... Jak coś, to ja jestem na S... Dobra, S, S jeden pójdę.
S dwa. Idziemy na S jeden.
Ja też chyba jestem na S jeden, czekaj. S dwa dalej jestem. Kurde. Koleś wykoksił się i myśli, że... No co jest?
S jeden.
Dobra, wlazłem na S jeden.
Nagrywamy już godzinę dwadzieścia.
Ktoś fajerwery puszcza. Jak?
Znaczy rozmawiamy już godzinę dwadzieścia. Dobra, pakuj wiesz.
Naciskaj tą, ten, zaraz będzie.
Pakuj y, tą ostatnią.
Ostatnią, ostatnią. Ile masz mo- monet? Bo ja pięćdziesiąt złotych.
Nie, trzysta pięćdziesiąt.
A ja dolców pięćdziesiąt. Tutaj się wygrywa chyba dol-, dolce, nie?
Tak, no. Za wygranie rundy masz pięćdziesiąt.
Co tak naciskasz tam? Szczela?
No żeby wejść.
Co tak głośno? Jestem.
Wbiłem. No jak? Wbiłaś?
Wbiłem już. Wbiłem, wbiłem. A ty?
No ja też jestem.
Lalalala. Pisałem coś.
No jestem.
Gdzie tu jest spawn? Spawn, ej, środek znaczy. Będzie coś tu? Ole ludzie szybcy, Jezus. Nie no, ukradli wszystko. Gdzie jesteś?
Y, no w tej wieży, wiesz?
A mi... Ciekawe czemu mi skina nie pokazuje. A takiego fajnego miałem.
Takiego amerykańskiego.
Tak.
Dobra, fajnie wygląda.
O, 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 biją, biją.
Uciekaj.
Dobrze, że mam y, odporność. Gdzie jesteś? Czekam na ciebie, latam koło tego spawna.
Gdzie czekasz?
Koło spawnu.
Dobra, jestem za tobą, e.
O, a to ty! Ja uciekam od ciebie. E, idzie, idzie! Bije, bije, bije! Pan Śmietanka!
Uciekaj! On ma cztery serca.
<laughs> A pa Paciek ucieka.
Gonimy go, e.
Mam, mam miecz.
No to goń go, on ucieka.
Ała. Czekaj, bo mi trochę...
Dobra, dropnął się.
Dobra.
Masz.
Daj coś. Dobra. Dobra, dzięki, dzięki.
Nagrywasz?
No, nagrywam.
Tak?
Tak. Czekaj, trochę przyciszę sobie.
Ty widzisz tamtego ziomka?
Musiałem przyciszyć Minecrafta.
Chodzisz na niego. Ucieka.
Dobra, nie goń, chodź szukać skrzynek. Potem... Albo chodź, czekaj, poszukamy, czy w skrzyniach nic nie ma na spawnie, czy nic nie zostawili. O, skrzynia. Nie ma nic. Chodź na spawn. Oła.
Ja sobie wbiję na górę. Ej, dobra, chodź tam, bo tam jest trzech.
Tam, tam krze trzech jest gdzie?
Widzisz? A, ktoś tu przyszedł. No bij! Ej, pomóż.
A gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
Miałem.
Zginąłeś. A! Są, są, są!
Nie zabił.
Zabiłem jednego! Nie, chyba nie. Chleba rzucił. Chleb rzucił. Aj!
No i jeszcze raz.
Też zginąłem.
Zginąłeś?
Jesteś na S dwa, dobra. Na, na S jeden jest, jesteś na S jeden?
Tak.
To czekaj, ja muszę.
Szkoda, że wtedy nie nagrywaliśmy.
No właśnie. Czekaj, bo mi pokazało, kto weszedł na Skype'a.
Wtedy się udało. O, wesz.
Ja. Naciskaj cały czas.
Czekaj, bo ja weszłem na jakąś arenę, nie wiem jak, jakim cudem.
No to lewe.
Wiem, a nie wiem jakim jestem.
Jest, wlazłem na jakąś. Wlazłem na dwudziestkę. Chyba.
Na co?
Nie wiem.
Na dziesiątkę?
Nie na dziesiątkę.
A na co?
Nie wiem, na jaką wlazłem. Czekaj.
Czekaj, bo może jestem z tobą.
Ale ja wylazłem już.
Napisz coś.
Ja już wyszedłem z tego.
A.
Chodź.
Dobra. Biegnę. Biegnę na spawna. Spawna.
Jaki spawn? Lewe.
Dobra. Jesteś na S jeden?
Jestem. No to tutaj jest, nie? Na S jeden jest trochę mniej ludzi. Naciskaj tam obok. Czekaj, bo tu już zabrakło miejsc. No.
Kurde, wbiłem na jakąś.
Nie wbijaj na nią.
Dobra, wywaliło mnie.
Poczekaj, poczekaj. Wywaliło cię? Gdzie jesteś? Ty, czterysta cztery pojawiło się, od razu znikło, nie? Tak szybko.
Jesteś na S jeden?
Tak.
Kurde, muszę wyjść i wejść. Jestem na S dwa.
No to gdzie? Jesteś na S jeden?
Czekaj chwileczkę.
Gdzie ty poszedłeś? Jesteś?
Dobra, jestem.
No to gdzie ty latasz? Jesteś na S jeden?
A ja cię coś tak słabo od teraz jakoś słyszę, tak mi przerywasz.
Jesteś na S jeden?
Czekaj, bo jeszcze raz muszę wyjść i wejść.
No to co? Bo zaraz kończymy.
Dobra, teraz już jest S jeden.
Co?
Dobra, dopiero teraz jestem na S jeden.
Już?
No, już jestem.
No to na, na tam weź se naciskaj.
Nie no, znowu S dwa.
To czekaj.
Poczekaj, ja już
Bo na S jeden teraz za dużo ludzi weszło. Też idę na S dwa.
A już jestem na S jeden teraz.
No to ja jestem na S dwa już.
Czekaj.
Dobra, też jestem na S dwa.
No to... I tak będziemy się zmieniać.
Nie. Ale tutaj no nie ma szans, że tutaj wbijemy razem.
Na S dwa?
No nie ma szans.
Jest z nami mister T, mister C cztery.
Co?
Jest z nami mister C cztery.
Ale coś mi przerywasz.
Ja ci nie przerywam.
Znowu S dwa, Boże.
Naciskaj coś. No pojawia się i znika, Jezu.
Dobra, jestem na S jeden. Chyba.
No to ja jestem... Jest noc czy dzień?
Czekaj. S dwa.
Noc masz? Bo ja jestem na S jeden. S jeden i jest wolna, jest wolna.
Ale mi przerywa.
Pięćdziesiątka. No i...
Co?
Jajco. Jesteś na S jeden?
Na S dwa.
O to dawaj na S jeden, Boże, ludzie.
No ale nie mogę wbić, poczekaj na mnie.
No. No to wyjdź z tego tutaj i stań na środku ścieżki i wejdź se. Bo teraz będzie nudno. No powiedz jakiś kawał teraz.
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
No to czekaj, czekaj. To zaraz, jak, zaraz jakiś sobie przypomnę, nie?
Dobra, jestem na S
Jesteś na S jeden?
jeden. No.
To czekaj, kawał trzeba jakiś walnąć.
Jak mówi lama do lamy.
Lama?
No.
Nie wiem.
Dobra, dawaj, fabkujemy na mapę.
Jestem, jestem w pierwszym, jestem w pierwszym, tym ostatnim znaczy.
Ja fabkuję przez cały czas ostatnią. Dobra, wbiłem.
Jesteś ostatnim?
No, ja wbiłem na trzydziestkę dwójkę.
Widzisz mnie? O, kurde.
Jesteś?
No nie wiem, czy jestem z tobą.
Napisz coś. Napisałeś?
No.
To nie jesteś sam.
To ty, to ty napisz, czekaj. Jak ty się nazy-, jak ty, jak ty się nazywasz?
No napisałem. Faster. Ty, ale mam ekstra tom. Ale ekstra fart. No dobra, ale jak ciebie nie ma, to wyjdę. Czekaj, dropnę się.
Czekaj, szukam, szukam ludzi, żeby pozabijać. Bo mam teraz szybkość.
A! Nie! Bo mnie zabije.
Tylko ja?
On... O nie, dwóch jest. Kurde. Zabili mnie.
O, weszłem.
Dobra. Po co jest biała czekolada?
Żeby wybielić murzyna.
Że murzyn też mógł się ubrudzić.
Aha.
No. To czekaj, jaką tu wymyślić. Tego nie powiem, bo jest za dużo wulgaryzmów. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ty jesteś na S jeden?
Czekaj. Ja już nie gram, nie? Na tych, na S jeden tego dalej. Poczekaj. Dobra, jeszcze raz. Po co jest biała czekolada?
Co?
Po co jest biała czekolada?
Nie wiem.
Że murzyn nie ugryzł się w palce.
Wbijasz w ogóle na jakąś mapę?
Zrozumiałeś?
Nie zrozumiałem, bo mnie przez cały czas się przerywa.
Po co jest biała czekolada?
Nie wiem.
Żeby muzy... <laughs> Żeby murzyn się nie ugryzł w palce.
Aha.
No. Dobra, wyjdź z tego i chodź. Yy, chodź na... Na tą Quake.
S, S jeden jesteś?
Chodź na Quake.
Na Quake'a?
No, chodź na Quake'a. Pożegnamy się tam.
Jak się pożegnamy.
No normalnie pożegnamy.
Co, ty już idziesz?
No przecież nagrywam, chłopie.
Już nagrywasz?
Je- jeszcze chyba, co? <laughs> Chodź tu, ciotko. No chodź.
Ale gdzie, gdzie ty jesteś?
Jestem na Quake'u.
No też.
No to, to czekaj. Ała. Dobra, stań tutaj koło tej tablicy, chodź. Chociaż ty nie widać. Dobra, to jesteś ty. Niech będzie, że to ty. Dobra. No to żegnamy się z wami. Yy, co?
Nareczka.
Co ty mówisz?
Nareczka.
Nareczka.
A jemu. Zginąłem.
Dobra, no to na razie, cześć. Do następnego odcinka, nie wiem kiedy. No dobra, pożegnaj się, chłopie.
Papa wszystkim.
No hej, na razie.